Witajcie, mam na imię Ala, a to jest kanał Lubię Tworzyć. Zapraszam Was, kochani, do wspólnego tworzenia fantastycznego projektu. Jakiego? Spójrzcie. Oto króliki origami w wersji pudełkowej. Wbrew pozorom tworzy się je w bardzo prosty sposób, o czym zresztą za chwilkę będziecie mieli okazję się przekonać. Zaznaczę jeszcze, że do produkcji możecie wykorzystać zwykły papier rysunkowy, tak jak to jest pokazane tutaj, albo też papier kreatywny, czyli taki, który z jednej strony ma jakieś zdobienia, a z drugiej jest biały. Także oba warianty są fantastyczne, wspaniale się prezentują i tym bardziej zapraszam Was do obejrzenia dalszej części tego tutorialu. W pierwszej kolejności musimy kwadrat złożyć po przekątnej z jednej strony. Rozkładamy go i składamy go na pół po przekątnej, tyle że tym razem z drugiej strony. Całość rozkładamy i teraz składamy wszystko na pół w poziomie. Rozkładamy. Zobaczcie, na środku mamy zagięcie i do tego zagięcia kierujemy dolną część kartki, a po chwili górną część kartki. Zrobione. Teraz wszystko rozkładamy i zobaczcie, mamy kolejne dwa zagięcia na górze i na dole. I teraz do tego górnego zagięcia kierujemy dolny fragment kartki, czyli tę część składamy do tego miejsca. Gotowe? Rozwijamy i postępujemy analogicznie z górnym fragmentem. To jest tę część kierujemy tutaj ku dołowi, ku dolnemu zagięciu.
Zrobione. Rozkładamy wszystko. Mamy kolejne dwa zagięcia. Wszystko jakby odbywa się w środku. Spójrzcie. I teraz tak, do tego zagięcia górnego składamy górny fragment kartki. Ok. Rozwijamy. Zobaczcie. I to samo robimy na dole. Do tego zagięcia kierujemy dolny fragment kartki. Zobaczcie, jak to wygląda. Innymi słowy, nasza kartka została podzielona na 8 równych fragmentów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I teraz tak, dla, że tak powiem, lepszego składania kartki w późniejszych etapach, ja sobie zawsze odwracam wszystko na drugą stronę i poprawiam te zagięcia, które przed momentem sobie wykonaliśmy. Wszystko to, tak jak wspomniałam, w celu poprawienia sobie wykonania dalszych czynności, żeby sobie to ułatwić. Także poprawiam. Zrobione. Odwracam z powrotem na drugą stronę. I teraz zobaczcie, musimy naszą kartkę ponownie złożyć, ale złożymy ją w dość nietypowy sposób, mianowicie skierujemy nasz fragment kartki, uwaga, aż do tego miejsca. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. Będziemy bowiem wykonywać za chwilkę kolejną czynność. Czyli tak, skierowaliśmy dolny fragment kartki, jakbym Wam dokładnie wytłumaczyć. 1, 2, trzecie złożenie od dołu. Zaginamy. O. I wygląda to tak. Trzecie złożenie licząc od dołu. I co dalej? Dalej bierzemy sobie ten fragment tutaj z prawej strony i tutaj zobaczcie, mamy już wykonane zagięcie wcześniej i na bazie tego zagięcia skierujemy sobie kartkę ku lewej stronie.
W taki sposób. I ja tutaj podniosę. Zobaczcie. Ten fragment, który będzie później pełnił rolę uszu zająca, królika zająca, musi jakby być bardzo blisko tego górnego zagięcia. Widzicie? To jest to złożenie. Wzięłam sobie to tak i skierowałam właśnie ku lewej stronie. Kiedy już to zrobiłam, wyrównuję sobie wszystko. O, dokładnie tak. Teraz całość odwracamy na drugą stronę i wykonujemy dalsze czynności. Tutaj mamy na dole zagięcie. Bierzemy zatem naszą kartkę i zgodnie z tym zagięciem kierujemy całość ku dołowi. O tak. Tutaj mamy kolejne zagięcie i przytrzymujemy je. Ja zaraz to jeszcze wszystko powtórzę, tak abyście byli w stanie wszystko dokładnie zrozumieć. Także jeszcze raz rozkładam i pokażę. Pierwsze zagięcie dolne, odginamy naszą kartkę. Było tak. Odgięliśmy. Teraz kolejne długie zagięcie przykładamy do całości. Dzięki temu będziemy w stanie zrobić nasze pudełko. I teraz słuchajcie, ten fragment, który tutaj widać, zobaczcie, też mamy tutaj jakby już wcześniej wykonane złożenie. Poprawiamy je delikatnie, bardzo delikatnie i musimy przyłożyć je do tego fragmentu, który mamy z tyłu. Dzięki temu będą one mniej więcej równe. Także biorę sobie tutaj, przytrzymuję i składam, starając się, aby te fragmenty były blisko. Następnie wszystko sobie rozpłaszczam i poprawiam. Widzicie? Było to bardzo proste zadanie. Zresztą przekonacie się, kiedy już będziecie mieli kartkę w rękach, kiedy będziecie sobie to testować. Teraz zobaczcie, na górze mamy kolejne złożenie. I do tego złożenia kierujemy prawą krawędź dolną kartki. Zaginamy sobie tę kartkę. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak to się odbywa. Widzicie? Było tak. Tu jest ta prawa dolna krawędź i skierowałam ją do tego zagięcia.
Teraz, aby łatwiej było nam wykonać dalsze czynności, ten fragment odwracamy wszystko na drugą stronę i poprawiamy. To jest, kierujemy sobie tutaj. Musimy po prostu sobie to wszystko ładnie wyrównać. Odginam, odwracam z powrotem na drugą stronę. Teraz słuchajcie, tutaj mamy, sobie zobaczycie, takie dwie równolegle biegnące sobie, dwa równolegle biegnące sobie zagięcia. Kiedy ułożymy sobie całą konstrukcję w taki sposób, rozłożymy sobie ten fragment, to zobaczymy, że możemy śmiało złożyć sobie naszą konstrukcję. Zobaczcie, tu i tu. Zacznę sobie od tego pierwszego złożenia. Poprawcie je sobie. Dalej. Zwróćcie uwagę na kolejną część. Tak. To ma być takie wypukłe. Składamy sobie to tutaj. I znowu to rozpłaszczamy. Ten fragment będzie na dole, a ten sobie poprawiamy. Być może na ten moment wydaje Wam się to skomplikowane, tak jak teraz to pokazuję, ale kiedy już będziecie sami mieli kartkę w rękach, to uwierzcie mi, że będziecie wiedzieli, co macie dokładnie zrobić. Ok, gotowe. Co dalej? Dalej, uwaga, musimy zagiąć sobie ten fragment papieru jakby do środka. Tak. I z drugiej strony zrobimy dokładnie to samo. Też sobie zagniemy. Poprawimy sobie. Widzicie? Ja sobie to z powrotem otworzę, ponieważ będę wykonywała jeszcze kolejną czynność, która będzie wymagała odwrócenia całej konstrukcji w taki sposób. Otóż, zobaczcie. Chwytam sobie tutaj za ten fragment wystający, tak jak zrobiłam to wcześniej, złożyłam go i teraz tę część muszę włożyć tutaj do środka.
Włożyłam. Idę więc dalej, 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 dalej. I zobaczcie, tutaj już nam się troszkę komplikuje, ale nie szkodzi, bowiem tę część sobie zaginamy. Zobaczcie, tutaj. Ją sobie zaginamy i wyrównujemy, poprawiamy. Tak. Dalej odwracamy wszystko na drugą stronę i w tym miejscu musimy wykonać dokładnie to samo. Zatem składamy sobie ten fragment, chowamy go do środka i tu znowu nam się teoretycznie komplikuje sprawa, ale nie, ponieważ my sobie tę część po prostu rozpłaszczamy. I całość też poprawiamy. Mamy teraz pudełko jakby do góry nogami. Odwracam sobie do takiej, że tak powiem, postaci. I teraz słuchajcie, musimy sobie delikatnie zagiąć ten fragment, zaczynając od tego punktu. Coś takiego. Również z drugiej strony. I zobaczcie, rozkładamy sobie to wszystko. I zgodnie z tymi zagięciami, które sobie przed momentem wykonaliśmy, możemy ten fragment, ten trójkąt, kiedy tak go rozłożymy, możemy sobie go schować do środka. Co zresztą uczyniłam. Jaki będzie dalszy krok? Dalszy krok będzie polegał na uformowaniu uszu. Zajmiemy się najpierw tą częścią dokładnie. Możemy ją sobie tak na razie delikatnie złożyć. Tak. Odwracam. To samo robię tutaj.
Gotowe. Tutaj wygląda to tak, jak widzicie. I teraz od tej części aż do tej spróbujemy sobie uformować ładnie ucho. O, mniej więcej tak, zobaczcie. Chodzi nam o tą część. Zaczęliśmy sobie od tego miejsca, w którym wykonaliśmy poprzednie złożenie. Odwracam wszystko i pokażę Wam, jak to wygląda z tej strony. Czyli zaczynamy od tego miejsca i też hops, stopniowo, delikatnie sobie ładnie tutaj zaginam. Z tej strony wygląda to tak, z tej tak. Ale to nie wszystko. Tu jeszcze nam brzydko wygląda. Zatem tu jeszcze sobie troszeczkę poprawimy. Odegnę sobie ten fragment, prawie że do samego noska. I z drugiej strony zrobimy analogicznie. Czyli też tak wyrównamy jakby. No dobrze, co jeszcze? Zajmiemy się jeszcze dolnymi fragmentami. Odwrócę sobie je tutaj na drugą stronę, czy do góry nogami bardziej. I teraz tak. Nadamy im taki kształt. Schowamy zatem do środka. Tutaj z drugiej strony to samo. Tak to wygląda. I tu też. Po prostu zaginamy sobie delikatnie te ranty, chowając je do środka. O tak. I słuchajcie, nadeszła bardzo ważna chwila, rozłożenie naszego pudełka. Robimy to delikatnie, ostrożnie. O, już powoli, powoli. I jeszcze oczywiście przód. O, jest, udało się. Tutaj może być ten fragment albo na zewnątrz, albo też możecie go schować sobie do środka, to jak chcecie.
W każdym razie królicze pudełko prezentuje się właśnie tak. Jest bardzo fajne. Jeśli jeszcze chcecie dodatkowo, żeby ten królik był fajniejszy, te uszka nawet były fajniejsze, to możemy sobie jeszcze już na tym etapie jakby odgiąć sobie tę wewnętrzną część uszu. O, sobie tak poprawić, żeby wyglądało, mówię, to jeszcze fajniej. Także te wewnętrzne fragmenty możemy sobie teraz tak odgiąć jakby i króliczek będzie, mówię, jeszcze ciekawszy, jeszcze fajniejszy, te uszka będą miały fajniejszy kształt. I tak jak powiedziałam na początku, takie pudełeczka królicze możecie wykonać zarówno z takiego zwykłego papieru rysunkowego, albo też takiego papieru do origami, bądź też skorzystać, tak jak zresztą Wam też zaprezentowałam, z papieru kreatywnego. Oba warianty będą naprawdę fajne, także polecam. Królicze pudełeczka pomieszczą przeróżne niespodzianki, słodkości, od cukierków po ciasteczka, także śmiało korzystajcie z tego tutorialu, bardzo szczerze Was do tego zachęcam. Jeśli poszukujecie innych ciekawych wielkanocnych inspiracji, to oczywiście zapraszam do obejrzenia innych moich filmików, które oczywiście znajdziecie na moim kanale, ale jeśli macie więcej czasu, to zapraszam Was także serdecznie na mojego bloga lubietworzyć.pl. Tam też jest cała masa fajnych pomysłów. A jeśli ten filmik był przydatny, to będzie mi miło, jeśli klikniecie kciuka w górę, a będzie mi jeszcze milej, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Będę się już z Wami żegnać. Do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!